Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Jedlicza, już w niedzielę 25 sierpnia 2024 roku na placu targowym Mój Rynek w Jedliczu pożegnanie wakacji połączone z finałem Filipkowej Sztafety. Tego dnia organizatorzy imprezy przygotowali dla mieszkańców Jedlicza wiele atrakcji, koncerty muzyczne zespołu Indygo, Jana Kowalskiego, Delane, Setę, dyskotekę pod gwiazdami, koncert zespołu Teraz My i wiele innych atrakcji. W imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jedlicza już w niedzielę 25 sierpnia 2024 roku o godziny 15 na plac targowy Mój Rynek w Jedliczu. Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.